Serwus muzykanci w 20. spowiedzi w 2024 roku. Także daj znać, czy w tym 20. tygodniu roku 2024 nie opuściłeś jakiejś próby z akordeonem. Mam nadzieję, że byłeś wczoraj na szkoleniu z tematu, jak połączyć ręce na akordeonie, chyba że nie masz tego problemu. Także wiesz, że trzeba zadbać w tym tygodniu o siebie. W ogóle trzeba zadbać o siebie, trzeba nie chować akordeonu do futerału, żeby mieć go zawsze pod ręką. I trzeba sobie zaplanować pierwszą próbę, jeżeli jeszcze tego nie robisz, żeby później nie móc się z czego spowiadać. Także daj znać w komentarzu na dole, czy nie opuściłeś jakiejś próby w tym 20 tygodniu. A wczoraj na szkoleniu także zostało otwarte okienko sprzedażowe kursu, jak połączyć ręce na akordeonie, i w tym kursie jest dostęp na pół roku za darmo do 30 opracowań utworów biesiadnych na akordeon. Także masz całkowicie za darmo, aplikując do kursu jak połączyć ręce na akordeonie, dostaniesz za darmo na pół roku między innymi do opracowań utworów biesiadnych, na których możesz szlifować właśnie swoje umiejętności rozdzielania i łączenia rąk na akordeonie. Ja właśnie tutaj mam chwilę, siedzę, tutaj wymyślam, jak tu zachęcić, pomóc Ci w połączeniu rąk na akordeonie, bo wiem, że każdy chce być taką Zosią Samosią i będzie się męczył nawet 20 lat, nie będzie potrafił połączyć rąk na akordeonie, ale nie zainwestuje w siebie ani złotówki. Także wymyślam tutaj jakieś slogany, terminy, jakieś hasła, ale nie wiem, czy to pomoże. Także jeżeli chcesz, aplikuj sobie na akademiamuzykanta.pl/JPR i tam znajdziesz ten kurs. Wszystkiego dobrego.